O, siemano! Siemano kochani, w tym odcinku muszę mówić szeptem, ponieważ dzisiaj nagrywam dość epicki odcinek. Tata jest w domu, więc nie może się o tym dowiedzieć. Słuchajcie, zostańcie do końca, bo dzisiaj w tym odcinku będę przeklinał przy rodzicach. I bardzo się boję, jak to wyjdzie. I na przykład będą takie momenty, że będę sobie grał w Fortnite'a i nagle powiem kur... I tak to właśnie będzie. I słuchajcie, przepraszam za moje włosy, ale przed chwilą ja sobie umyłem do odcinka, więc ja mówię szeptem. Zaraz mi się zacznie lekcja, a później lecimy z odcinkiem. Mam nadzieję, że mama mnie nie zabije, bo tata przeżyje i ja przeżyję. <laughs> Ale mama... Słuchajcie, ostatnio nauczyłem się żonglować, teraz wam pokażę parę technik. Pokażę wam parę technik. Pieczka. Wiem, że wam się pewnie nie chce oglądać tego, jak żongluję, ale jeśli chcecie, to dajcie łapkę w górę. A jak nie chcecie, to też dajcie łapkę w górę. Ale słuchajcie, na moim Instagramie milomazur 226 codziennie wstawiam, jak właśnie żongluję piłeczkami, bo ostatnio się nauczyłem. No i też kendamą. A kendamę możecie zakupić w Mazur Shop, a link macie w opisie.
W ogóle wiesz, jaki ja jestem trochę z uszy?
Hello! Słuchajcie, pierwszy cel to będzie Marcel. Marcel teraz gra w Fortnite'a, gada z kolegą, więc mam nadzieję, że jakoś zrobię tak, żeby on nie gadał. I wtedy przy nim przeklnę, zobaczymy jego reakcję. Marcel gra teraz z kolegą. <laughs> Ma słuchawki, mam nadzieję, że mnie nie słyszy. Jest skupiony. I teraz jak wygra, to powiem mu jakieś słowo. Zobaczymy, jak zareaguje. Dawaj, Marcel, wygrywasz to! Jazda! <laughs> Co? Ale zajebiste.
No, dobrze.
Co?
Dobra.
Zabiłeś go ze snajpy? Dobra, dobra. Przed chwilą przeklnąłem przy Marcelu, w sensie dużo osób myśli, że to jest przekleństwo, dużo osób myśli, że to jest zwykłe słowo, ale moim zdaniem to jest takie przekleństwo i nie zareagował, dosłownie. Zobaczymy, jak pójdzie z innymi przekleństwami, ale mój brat nie przeklina, ani jakby nie lubi, jak ktoś przeklina. Tak samo moi rodzice tak samo nie przeklinają. Zobaczymy, teraz powiem jakieś mocniejsze słowo, ale to zaraz. Wiem, że z mamą będzie mega słabo, <laughs> więc trzymajcie kciuki, żeby wszystko było git. A tak w ogóle, jeśli chcecie już wyjść z tego odcinka, to pamiętajcie, że to się dopiero rozkręca. I za niedługo będzie z mamą, a później z tatą. A z mamą to będzie mega przewalone, bo nie wiem, jak moja mama zareaguje na to, że przeklinam przy niej. Więc zobaczymy, więc zostańcie do końca, pamiętajcie, jedna łapka w górę to jest po prostu jedno serduszko dla mnie, żebym więcej nagrywał odcinków. I jeśli chcecie właśnie więcej takich odcinków z prankami, to dajcie łapkę w górę. A teraz czekam na kolejną okazję, żeby przeklnąć. Mama wraca za 10 minut z pracy, więc lecimy.
Bananik. Ach. Słuchajcie, widzicie te robaki? Wyczuwam ziarnko glizdy, ptasznika australijskiego, ale ogólnie git. Napiszcie mi w komentarzu, które są zablokowane, zapomniałem. Ja ogólnie uwielbiam banany, pamiętajcie. Banany są bardzo zdrowe. Teraz chwila ciszy, bo muszę zjeść banana. Czy tylko mnie irytuje, jak ktoś mlaszcze? Nie rozumiem. Ludzie bez kultury. Żartuję, kochani. To był żart, żeby nie było, że tak mlaszczę na co dzień. Koniec z jedzeniem banana. Zjadłem, czuję się wyśmienicie. Idę robić dalej challenge. Pamiętajcie, uśmiech to zdrowie. Elo. Trzeba posprzątać <laughs> skorupkę. Dobra, no to słuchajcie, teraz Marcel mi da zagrać do mojego vloga, bo dzisiaj nagrywam challenge, ile zrobię najwięcej pompek, więc Marcel włącza mi teraz tryb solo i ja gram. A ty gdzie lecisz?
Ale tam wzywa mnie.
Toaleta cię wzywa? Marcel poszedł do toalety. Tutaj jest takie miejsce, gdzie wydaje mi się, że się nie skapnie. Zakryję to czymś.
Bardzo dziwnie.
Co?
<laughs> Bardzo dziwnie sobie założyłeś.
Dobra, lecę, ale masz fajną lotnię.
Na piszcząco?
No ale lecę na piszczącą, gościu. Typ! A, to bot. Dobra, pa Marci, ląduje w rzece. Marta, jak głośno mówię? O, apteczka. Ty, jakiś typ leci.
No, kop się w to które piętro.
Co?
Do domku, no.
O, typ! Patrz, biorę go. Jak mnie zabije, to się nerwię.
Dawaj, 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 nie!
Gin, gin! Kur...
O! O, przeklnąłeś!
Co?
Przeklnąłeś!
Co?
Przeklnąłeś!
Nie przegrałem!
Ja dzwonię do taty.
Co?
Ja dzwonię do taty i przeklnę.
Nie! Marcel, nie dzwoń!
Dzwonię do taty, już?
Marcel! Nie dzwoń! Marcel! No nie dzwoń! Proszę cię! Marcel, ja sobie żartowałem!
Bo mnie już przeklnął.
Marcel! Ja nagrywam odcinek! Ja sobie żartowałem!
Że ty przeklnąłeś, to ja nie wierzę. Bo ty sobie grzecznie przeklnąłeś! Ja sobie gram fleszem!
Ej. Słuchajcie,
Nie wybaczę ci nigdy tego!
lepiej, żeby mój tata tego nie oglądał, bo jak to obejrzy, to mnie zabije. Ale pamiętajcie.
I powinieneś się modlić, żeby cię nie zabił.
No, pamiętajcie, to wszystko na potrzeby filmu. Tata, błagam cię, nie oglądaj tego. Od razu jak wrzucę ten film, usuwam to w plikach, bo jak mój tata to zobaczy... Nie, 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 to był zły pomysł. Ale lecimy teraz do następnej osoby i będzie nią... mama!
Nie, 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 nie.
Teraz to ty idziesz sobie do sklepu, do Biedronki i kupujesz mi coś słodkiego za to, że przeklnąłeś.
Ha! Wiesz co?
A teraz się odsuń, bo gra.
Wiesz co? Wcale, że nie pójdę.
Wysłałem ci teraz jakby co na Messengera, ile masz mi rzeczy kupić.
Tak, Marcel...
Dwa pączki, dwie czekolady i dwie paczki żelków.
<laughs> Marcel mi zrobił listę, że jak kupię mu te rzeczy, to mi wybaczy.
Wszystko po dwa. Pamiętaj, wszystko po dwa.
Dobra, no to idę do Biedronki.
Czekoladę Milkę Oreo.
Dobra.
A pączki to co wiesz, to takie z dużym nadzieją.
Okej. Czy pasuje ci, że zamiast pączków i słodyczy, to zrobię naleśniki pyszne na obiad z nutellą? I takie pancake'i?
Tak, tak, tak. Ale wszystko jest dla mnie, wszystko jest dla mnie, cała Nutella jest dla mnie.
Wszystko jest dla mnie i jesteś cicho, po prostu siedzisz na kłódkę. Dobra.
Dobra, ale najpierw to zrób mi kanapkę z Nutellą. Dużo, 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 dużo Nutelli.
Okej. Słuchajcie, moja mama wróciła do domu, jest też mój tata. Boję się bardzo zrobić to przy nich, więc albo zrobię to dzisiaj, albo jutro. Ale teraz pokażę wam chwilę, jak żongluję, do jakiego stopnia doszedłem w żonglowaniu przez tydzień. Mam tutaj trzy piłeczki. I teraz patrz. Przez pierwszy, ja w ogóle mam nagrane, jak w ogóle żonglowałem, jak się uczyłem. I mi się wydaje, że zrobię z tego film, jak się uczyłem. Na początku, a wam wszystko pokażę. I słuchajcie, wiecie, teraz mogę sobie robić jakieś trikasy, jakieś zawrotki i jest git. I też nagram odcinek, gdzie będę żonglował wszystkim, co tata mi jakby będzie kazał. Czyli na przykład trzema pomidorami, trzema jabłkami, trzema jajkami na przykład, które mogą się rozbić w każdej chwili. Jabłkami już umiem, jabłkami. Jabłkami już umiem, no kółeczkami, no wszystkim tak naprawdę. Ale jajkami jeszcze nigdy nie żonglowałem i wiem, że to jest hardkorowe, bo mogą się rozbić. Słuchajcie, w ogóle wymieniłem grip tape, to już dawno wymieniłem 5 dni temu i patrzcie, w jakim jest stanie. Ale to moja wina. Tutaj mamy koła, koła mamy od wczoraj. Wczoraj na nich śmigałem na awę. Wymieniłem koła i gripy. No i mój set wygląda tak. No tylko jak zmienię grip tape, bo on jest teraz mokry. Jak zmienię grip tape, to będzie wszystko git. Sorry tam za bajzel. Mi się podoba. A teraz wyświetli wam się klip, który nagrałem wczoraj na AW. Klip mogę wam pokazać tylko jeden. Mam nadzieję, że wam się podobał. Wpadajcie na mojego Instagrama milomazur 2006. Tam zobaczycie drugi trik.
Który wydaje mi się, że jest dość mocny i go powtórzyłem drugi raz. I teraz będę go katować, żeby mieć go z pierwszej. Ale słuchajcie, jest mi przykro, ponieważ Instagram codziennie usuwa mi około 50 follow.
I jest tak, że jak nie wstawiam postów, to stoi, statystyki stoją w miejscu albo nawet rosną, a jak wstawię jakiś post, to nagle mi idą unfollow. I to nie jest tak, że ludzie mi dają unfollow, tylko Instagram jakby sam daje unfollow ludziom, którzy mnie followują. Bardzo dużo osób mi pisze, że i wysyła mi screeny, że jakby followowali mnie i nagle im zniknęła obserwacja u mnie, co jest mega niefajne. No i jest mi trochę przykro, mam nadzieję, że Instagram to naprawi, tak samo jak zasięgi, ale to nieważne. Dlatego może przejdę też na YouTube'a. Dajcie znać, co o tym sądzicie w wiadomości prywatnej u mnie na Instagramie.
A teraz przechodzimy do następnej akcji z moim tatą. Teraz pokażę, jak żongluję winogronami. Mam nadzieję, że mi się uda.
Ej! Kurde, nie włączyłem nagrywania!
Nie.
Ale u mnie jest na szczęście. Sorry, nie wiem dlaczego, ale ty nie włączyłeś nagrywania.
No.
Ale dobry jestem.
Przed chwilą tata nie włączył nagrywania, ale żonglowałem trzema tymi winogronami. Zobaczymy, czy mi się uda. A, złapałem, jeszcze raz. Muszę wrzucić tym małym jakoś. To jest mniejsze. Ej! Ale dziwne smaku. Hmm? Chcesz? Halo? Chcesz? <laughs> O, dzień dobry. Trzymaj. Jeden. O Jezu! Dwa zabrałeś. Trzymaj drugiego. Oni tak zawsze czekają. W ogóle oni zawsze rano. I gdy słyszą, że kroję coś im, to Max w ogóle tutaj wystaje głową i próbuje stąd wyjść. I czeka, a Miki stoi tutaj na domku. Tam pani z pieskiem. Ciekawe, czy wy lubicie zimę. Ja osobiście tak jakoś nie przypadam. Chyba że jest tak bardzo dużo. Ostatnio było bardzo dużo, taka śnieżyca wielka. Dzisiaj już jest tak odrobinkę mniej, ale fajnie. Teraz akcja z moim tatą. Tata jest w kuchni, pójdę do lodówki. Au! Dobra, bierzemy jakieś jajko. Ja nie ma nic do jedzenia. Ja p***le!
Ty powiedziałeś?
Co?
Co ty powiedziałeś?
Co? Nic nie powiedziałem. Co?
A ty masz tutaj telefon?
No?
Co ty nagrywasz?
No? A co?
A co ty powiedziałeś?
No nic nie powiedziałem.
Czemu to nagrywasz?
No nic nie powiedziałem. Co ja powiedziałem niby?
A co ty, pokaż, co ty w telefonie nagrywasz?
Ale nic nie powiedziałem.
Ale nie, bo...
Idź, zajmij się tam fifą.
Nie, bo ty powiedziałeś przekleństwo, tak?
Nie.
Na pewno nie?
Nie.
Wydaje mi się, że tak.
Nie.
Ale nagrywasz to, no ja, na pewno.
No i co?
Powiedziałeś ja p***le.
Dobra. Trzymaj się! Cieplutko!
O, to był zły pomysł. Żartuję, moi kochani, to na tyle w tym odcinku. Jeśli wam się spodobało, dajcie łapkę w górę, subskrypcję i wpadajcie na mojego Instagrama milomazur 2006. Mam nadzieję, że wam się spodobał ten odcinek. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jeśli chcecie więcej takich, no to wiecie, co zrobić, łapka w górę. Mam nadzieję, że to nie jest moja jedyna noc i ostatnia w tym domu, bo mam nadzieję, że mnie tata nie wywali z tego domu. Jestem zdziwiony reakcją taty. Myślałem tak naprawdę, że się jakoś na mnie tak mega wkurzy, choć się wnerwił. To wiedział, że o coś chodzi, więc zrozumiał to, ale już nigdy więcej tego nie robię, bo jestem ciekaw, co by było bez kamery. Jaka była reakcja taty. Więc słuchajcie, to na tyle w tym odcinku. Żegnam was bardzo serdecznie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siema! Mam jeszcze dla was informację, która jest mega ważna. Ten odcinek był ustawiony.